Otwieram jedenastą nadzwyczajną sesję Rady Gminy Miedznej. Witam pana wójta gminy Miedzna, pana Tadeusza Kuruca. Witam panią skarbnik gminy Miedzna, panią Jolantę Usek. Witam panią sekretarz. Witam radnych. Zaczynamy. Porządek obrad był przedstawiony. Czy są jakieś uwagi do porządku obrad? Nie ma. To myślę, że przegłosujemy porządek obrad. Przynajmniej muszę czytać. Słucham?
Nadzwyczajny.
Mhm.
To nie musimy głosować, no to rezygnujemy.
Dobrze. Czyli rezygnujemy z głosowania. Przejdziemy do punktu trzeciego. Podjęcie uchwał w sprawach zmian wieloletniej prognozy finansowej gminy Miedzna na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Temat był omawiany na komisjach. To dotyczy jednej z inwestycji. Tutaj poproszę panią skarbnik o wyjaśnienie.
Tak, dlatego nadzwyczajna, bo to jak gdyby czas goni na pewne sprawy. Główną przyczyną to jest właśnie ta zmiana na opracowanie tego ryzyka dwóch tych u nas ujęć wody. No to jest kwota znacząca, bo było rozpoznanie terenu, tak jak wtedy była dyskusja na sesji, to tak no a może trzydzieści, a może pięćdziesiąt, a może sześćdziesiąt, ale na podstawie złożonych ofert, żeby ta, to opracowanie było takie wiarygodne i już na lata, żeby no nikt tam nie zarzucił pewnych spraw, dlatego to jest ta y, kwota sto trzydzieści tysięcy. No i tutaj z bieżących, no na razie to nie mamy tak z niczego, rok jest niezamknięty w związku z tym, bo tak to co rozmawialiśmy odnośnie inwestycji, ten budowa łącznika w tym roku, że opracowanie kompletu dokumentacji całej z uzgodnieniami, a przyjęta była tam te pięćset tysięcy i to dzięki temu możemy teraz szybciutko stamtąd zdjąć te sto czterdzieści tysięcy i z tego sto trzydzieści przeznaczamy właśnie na to opracowanie, czy tam już wykona-, ten ewentualny wykonawca y, chciał szybko odpowiedź, y, także można będzie już y, uzgadniać, podpisywać umowę, żeby przystąpiło, bo to i tak y, termin wykonania jest długi, bo to dużo opracowań, ekspertyz, odwierty, także do końca listopada wstępnie, żeby to było opracowane. I z tego, z tych stu czterdziestu tysięcy sto trzydzieści właśnie na to, a dziesięć to jeszcze na takie dwie końcowe faktury, bo to już było tak na, na galotkę wykonawcy nie przy-, przedstawili, na rozliczenia tam te końcowe związane z tym inwestycją O Z E, to co było ta montowanie solary i fotowoltaika. Z tym, że te pieniądze to się odzyskają, bo one zostały też w ubiegłym roku, były zabezpieczone, ale w związku z tym, że nie było faktur, nie było kasowego wykonania. I później jeszcze około cztery tysiące jest przesunięcie też na dół, bo tutaj z energii poboru cztery tysiące, bo jest dużo montowanych, coraz więcej. W ubiegłym roku to cała Miedzna była. Te już lampy energooszczędne, te najbardziej LEDowe.
LEDowe.
No i cały czas są jeszcze w innych miejscowościach wymieniane, to myślę, że ta oszczędność na pewno będzie. To jest przesunięte na nowe opracowanie też z zakresu ochrony środowiska. Ten program ochrony środowiska, bo ten poprzedni był na trzy lata i już te, jak gdyby się kończy, w związku z tym no, też taki program jest wymagany, czy do jakichś tam wniosków, czy do innych też y, zadań. I to są właśnie tylko te przesunięcia i tylko jest ten załącznik o wydatkach, bo dochodów żadnych nie wprowadzamy tutaj, bo na ten moment to, co było w budżecie, a wszystko inne na podstawie ustawy budżetowej, czy subwencje, czy dotacje, czy jakieś własne, to będą już później po zamknięciu roku. W związku z tym te wydatki w załączniku majątkowym tam zmniejszamy te sto czterdzieści, to co było pięćset, teraz jest trzysta sześćdziesiąt na ten łącznik, to ja myślę, że te dokumentacje wszelkie to jeszcze i tam z nadwiązką. I w dziale dziewięćset tam bieżący wydatek, no to tutaj go nie będzie, te sto trzydzieści, tylko te dziesięć tysięcy na te inwestycje z odnawialnych źródeł energii. To nam tam jest ta krótka opisóweczka, to jest to wymienione. I o to samo tutaj nam się zmniejsza, y, to znaczy zmienia wieloletnia prognoza finansowa, tylko tutaj jest trochę y, większe takie zamieszanie w dochodach, nie w wydatkach. Zmniejszamy wydatki bieżące, a zwiększamy majątkowe, to znaczy odwrotnie, zmniejszamy majątkowe, zwiększamy bieżące. No może to na tą podwyżkę operacyjną to nam nie jest tego, no ale taka jest potrzeba i bo tam mieliśmy, żeby to było dwieście tysięcy czy trzysta, to by było ryzyko, a tam było ponad dziewięćset, w związku z tym na ten moment też możemy sobie pozwolić na takie przesunięcie. I zmniejszane są majątkowe, zwiększamy bieżące właśnie o te sto trzydzieści tysięcy. I później jeszcze w wieloletniej prognozie, tam właśnie gdzie jest ta różnica między dochodami bieżącymi a wydatkami, jest zmniejszona o te sto trzydzieści tysięcy. I później jeszcze jest tam, gdzie są wydatki majątkowe na programy z udziałem środków Unii Europejskiej, to te dziesięć tysięcy z kolei tam zwiększamy to, co na te O Z E. I wprowadzamy to zadanie dziesięć tysięcy na dwudziesty rok, bo już nie było, bo się wydawało, że no tak według umów wszelkich i tak dalej, aneksów, że to będzie wykonane, ale nie, nie udało się tych dwóch faktur jeszcze, żeby nam przedłożyli, dlatego to wprowadzamy.
I automatycznie nam się tu limity wydat-, wydatki objęte limitem na dwudziesty rok też zmieniły, bo raz, że zmniejszyliśmy, bo już, y, przedsięwzięcia łącznik, bo to już jest dokumentacja, pierwsze opracowania, dlatego ten załącznik o przedsięwzięciach zmieniamy i wprowadzamy z powrotem jeszcze ten na odnawialne źródła energii z limitem wydatków na dwudziesty rok to dziesięć tysięcy to co w budżecie. Także tak się to przedstawia.
Czy są jakieś pytania?
Ja tylko chciałem zapytać, bo tutaj nie wiem, czy pominęliśmy to wszystko, czy zapomnieliśmy, mamy dwie studnie w gminie, nie tylko, nie
Tak jest, tam jest.
Faktycznie dwóch
tylko jedno i czy ta...
Na
No.
A ja dwóch ujęć wody.
całą gminę.
Aha, dobrze, dziękuję.
ujęć. To jest.
Będzie ta analiza ryzyka
Żeby prawdę.
Tak, tak.
będzie przy całej gminy przy dwóch ujęciach, tak?
W całej gminie.
Żeby nie wracać do tematów, niech później, bo to jeszcze nie.
Żeby to już było przeprowadzone od podstaw praktycznie i żeby no już mieć jak przez ileś lat spać spokojnie, że te zasoby są takie faktycznie, które gminę zaopatrzą w wodę.
Tak jest. Także no, zależy, jak wyjdzie analiza ryzyka.
Lub niespokojnie, jeżeli no. <laughs> Jak wyjdzie? Jak wyjdzie?
Ale myślę, że no jest...
Słucham? No, no taka jest prawda, no ale liczymy na to, że te zasoby są wystarczające, no ale to lepiej nawet wcześniej, żeby to wyszło, niż w ten czas, jak wody zacznie brakować. Jakby coś takiego
Myślę, że ta inwestycja jest potrzebna, ta analiza, no bo ostatnia, jak wiemy, jest z osiemdziesiątego czwartego roku.
wyszło.
To jest dużo czasu i dużo mogło się zmienić. Podejrzewamy, że się zmieniło, ale to może analiza nam wyjaśni. Na ile, czy dobrze, czy źle.
Kiedyś to miejsce to było wodostanowe, się woda się tak nazywała, teraz już nie.
Hmm? Pamiętasz te czasy?
Takie było miejsce tam wodostanu, gdzie jest, jest, jest ponoć studnia.
No nic, mieliśmy dwa lata, że tak powiem, suszy. Na pewno to też wpłynęło. Jakie mamy zasoby tych wód podziemnych? Po to jest robiona ta analiza. To myślę, że przejdziemy do głosowania, chyba że jeszcze są jakieś pytania. Nie widzę, to przejdziemy do głosowania. Uchwała numer jedenaście łamane na osiemdziesiąt osiem łamane na dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy w Miedznie z dnia dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmian wieloletniej prognozy finansowej Gminy Miedzna na lata dwa tysiące dwudziesty do dwa tysiące dwudziestego piątego. Pan Zbigniew Gmiter, pan Rostek Marek, pan Bartnik Michał, pan Dybowski Jarosław, Pani Domańska Bożena, Pan Matusik Marcin, Pan Ireneusz Cholewa,
Za.
Za.
Pan Bartosz Karczewski, Pan Darek Koterba, Pani Agnieszka Pietrak, Pani Anna Gmiter,
Za.
Za.
Watorowicz Maciej za. Uchwała została przyjęta. trzynaście, dwanaście głosów za, przeciwnych nie było. Tylko jeszcze przypomnę, że na stan Rady Gminy piętnastu radnych, dwunastu radnych jest obecnych i wszystkie uchwały dzisiaj podjęte będą miały moc prawną. Przejdziemy do kolejnej uchwały. To też powiązane jest z tym, więc myślę, że już wszystko mamy wyjaśnione. Przejdziemy do głosowania. Uchwała numer jedenaście, łamane na osiemdziesiąt dziewięć, łamane na dwa tysiące dwadzieścia Rady Gminy w Miedznie z dnia dwudziestego drugiego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku w sprawie zmian uchwały budżetowej Gminy Miedzna na dwa tysiące dwudziesty rok. Pan Zbigniew Gmiter, Pan Rostek Marek, Pan Bartnik Michał, Pan Jarosław Dybowski, Pani Bożena Domańska, Pan Matusik Marcin, Pan Cholewa Ireneusz,
Za. Za.
Za.
Pan Karczewski Bartosz, Pan Koterba Dariusz, Pani Pietrak Agnieszka, Pani Anna Gmiter,
Za.
Za.
Patorowicz Maciej za. Uchwała została przyjęta. dwanaście głosów za, głosów przeciwnych nie było, głosów wstrzymujących się również nie było. I myślę, że w tej chwili zamykam jedenastą nadzwyczajną sesję Rady Gminy w Miedznie.